To jest Onet Rano od Kuchni, Odeta Moro. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, no nie jestem sama, bo zawsze tutaj jest ktoś mistrzem kulinarnym, a dzisiaj mogę śmiało powiedzieć nawet mistrzem patelni, Andrzej Polan. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Masz aż trzy patelnie ze sobą, więc spokojnie mogę tak chyba cię nazwać.
No, można mnie tak śmiało nazwać, tym bardziej, że patelnie bardzo dobre, o bardzo dobrej jakości, o nich później porozmawiamy, jak będziemy przygotowywać.
Porozmawiamy. Ale one trzy już sugerują, że będą zupełnie trzy różne dania, bo ta pierwsza jest łokiem, ta, którą trzymasz, największa.
Tak, to jest taka klasyczna i naleśnikarka.
To jest taka klasyczna, a tamta jest naleśnikowa.
Menu, jakie dzisiaj stworzyliśmy, to menu, które ja mówię, pożegnanie Złotej polskiej jesieni. Wszystko to, co w, podczas Złotej Jesieni mogliśmy nabyć yy, prosto z pola, z lasu, z sadu, dzisiaj będziemy się z tym powoli żegnać.
Okej. No tak, te, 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 te grzyby robią wrażenie, to nie ma co, nie ma zmiłuj, to są...
Te grzyby, tak, to są borowiki. Nie zbierałem, mówię od razu.
Nie? Nie zbierałeś, ale są też piękne śliwki, może z twojego drzewa?
Nie zbierałem, nie. Węgierki też nie, ale od sąsiada.
Piękne, ale od sąsiada, no właśnie. Ty podobno wiesz, jak to się robi, żeby masterchefem zostać. Czy to jest bardzo proste, czy trzeba dobrze gotować, czy dobrze jeść, lubić zjeść?
Jedno i drugie. I no i przede wszystkim yy, trzeba mieć ochotę na to, żeby gotować w swoim domu.
Mhm.
Próbować, bo nie każdy od razu potrafi ugotować wszystko, więc uważam, że powinno się to w ten sposób robić.
Zaczynamy od łoka to nasze gotowanie.
Od łoka, tak. Trzy, trzy dania. Pierwsze danie, jakie przygotuję, to ja nazywam to gulasz warzywny od przyjaciół. Trochę nawiązuję do barszczu ukraińskiego. W skład barszczu ukraińskiego co wchodzi?
Mhm.
No oczywiście wchodzą warzywa w postaci buraka. Tylko zobacz, Odetka, używam te buraki długie, dlatego że, drodzy Państwo, te buraki, one są zawsze bardzo ładnie dojrzałe.
Tu jest długie, tak.
Te okrągłe bywają tak, że mają jeszcze takie jasne przerosty i nie do końca oddają ładny kolor.
A te zawsze są dobre.
A te są zawsze dobre, poza tym są, są słodsze, są bardziej soczyste, dlatego bardzo polecam te buraki.
Dużo smaczniejsze.
Mam seler naciowy, mam marchew, mam fasolę z puszki. Oczywiście w domu możemy sobie taką fasolę kupić jaś prawdziwą, którą namoczyć i do, ugotować i wtedy będzie jeszcze lepsze danie.
Mhm, namoczyć,
No i oczywiście troszkę mięsiwa. W tym przypadku do naszego gulaszu wejdzie jałowcowa kiełbasa, bo uważam, że ona tutaj będzie bardzo ładnie się odnajdywać.
żeby było. No dobrze, ale y, y, widzę, że wrzuciłeś na y, trochę czegoś tłustego cebulę, która zaczyna już powoli skwierczeć.
Cebula. Powoli, powoli, właśnie bardzo wolno się coś mi tutaj rozgrzewa, ale mam nadzieję, że zaraz ruszy. Olej rzepakowy używam, dlatego że on jest bardzo dobry.
Mhm.
Żadna oliwa, tylko olej rzepakowy.
Mhm.
Wrzucona jest cebulka, pokrojona nieco grubsze kawałki, zresztą jak i pozostałe warzywa.
Ale zobacz, ja, ja muszę ci powiedzieć, bo różnie funkcjonujemy, a powinniśmy funkcjonować wszyscy w podobny sposób, bo nie każdy w ogóle ma świadomość powierzchni patelni.
No. Tak.
Ty tutaj masz trzy i tak sobie Machasz tam tą łyżką w ogóle bez stresu, bo wiesz, że to się nie zadrapie.
Jeżdżę sobie... Tak. Bo to się nie zadrapie. Poza tym bardzo dobra i wysoka temperatura do smażenia, czyli się nic z tym nie stanie.
Mhm.
Jak nieraz się stawało coś z teflonem czy z innymi jakimiś tam, to przypalało, albo też często było tak, żeby, że się po prostu psuło.
Przypalało się? Mhm.
Dlatego, że, dlatego teraz ta, ta seria tych patelni rzeczywiście bardzo dobra jakość. Zresztą, wiesz co, tak wygodne są. Zobacz, jak on, ona pięknie się trzyma dłoni.
Mhm.
To jest ważne. Najczęściej są takie proste.
To jest ważne. To w naleśnikach jest ważne, wiesz?
W naleśniku.
W naleśnikach to jest, wiesz, oczywiście.
Podrzucasz? Naprawdę podrzucasz? Ja nie.
Oczywiście.
Ja nie.
No dzisiaj spróbujemy, ale to zrobimy w odpowiednim czasie.
Ale zrobimy to. Się państwo przekonacie, że jednak.
Tak, tak. Ja podrzucam, ja robię dużo naleśników, wiesz, jak masz dzieci, to to jednak produkujesz naleśniki tyle lat, ile mają twoje dzieci.
No tak.
A ja już mam długo dzieci, więc już długo ich, dużo ich wyprodukowałam.
Czy ta kuchenka to jest w stanie mi jeszcze troszeczkę dać więcej ciepła?
Tak, myślisz, ona, ja myślę, że trzeba ten ring zrobić tutaj i ona, wiesz, już będzie... O, zobaczymy. Dajmy, dajmy jej szansę.
Damy tak, damy szansę.
Wiesz, możemy też zrobić tak, że damy tutaj, bo te, ten, zobacz, on jest większy, widzisz, ten palnik i wtedy będzie dużo lepiej po prostu.
Tak, tylko ja zawsze zwracam uwagę na, na szerokość dna patelni, a dno patelni tej akurat pasuje do tego mniejszego.
A widzisz, ale tu będzie może więcej cieplej.
A tutaj nie łapie na bok. Ale to może będzie akurat cieplej.
Może będzie cieplej, zaraz zobaczymy.
No to przestawiamy tam, dobrze.
Dobrze, yy, dobra, bo wymieniłeś te wszystkie warzywa i co, co, co z nimi?
Cebula się smaży, za chwilę będzie... Tak. Yy, chwilę przysmażona cebula. I teraz, żeby cebula nam się dobrze smażyła, poproszę sól i cukier.
Sól?
Sól powoduje to, że jak dodamy troszkę soli, to yy, jak dodamy troszkę soli, to moja droga, dzięki temu i cukier, sól yy, oddaje, jak gdyby wyciska z cebuli yy, gorycz, natomiast cukier powoduje to, że, że nasza yy, cebulka się będzie ładniej karmelizować, nie będzie gorzka, nie będzie czarna, tylko lekko zezłocona.
A, patrz, dobrze chciałam. I cukier. Cukier. Karmelizuje się troszkę. No, pięknie. Dobra.
Taki prosty sposób na to, żeby tą cebulę rzeczywiście da bardzo dobrze zrobić.
I do takiej, do takiej cebuli, jak ona się ładnie tutaj nam zeszkli, dodajesz te, te wszystkie warzywa, tak?
Tak? Będziemy dodawać. I zaczynamy tylko tak. Chciałbym, żebyśmy buraki dodali na sam koniec.
Dobrze.
Zaczniemy od marchewki, która jest bardzo twarda.
A, bo jest twarda po prostu.
Tak, i możemy ją za chwileczkę tutaj wrzucić.
Mhm.
Wiesz co, zróbmy tak, że ja tu przełożę na jedną stronę, tak sobie możemy w domu robić, że przesuwamy sobie to, co się smaży, na jedną stronę i dodajemy kolejny składnik.
Dobrze. Tak.
Nie mieszamy na razie. Wszystko niech będzie na razie oddzielone.
No tak, marchewka potrzebuje.
Za chwilę seler naciowy.
Potrze- Dobra, tak. Tak, czym to będziesz przyprawiał?
Dla mnie takie magiczne przyprawy, no to oczywiście jest to majeranek, jest to kminek mielony, cząber, te przyprawy, to wszystko, co mamy, im więcej aromatów, tych przypraw, yy, takich monoprzypraw ja to nazywam, bo to rzeczywiście nie żadne miksy, tylko po prostu monoprzyprawy, W tym wtedy nasze danie jest jeszcze bardziej bogatsze.
Czyli to wszystko, co tutaj czeka. Mhm. Dobra, tu już widzę, że fajnie coś się dzieje.
Tak, będziemy teraz dorzucać selerek już powoli.
Dobra, to co? A on pachnie.
Wrzucamy. Tak.
Mhm.
Lekki orzechowy taki aromat ma, prawda?
Jest super, fajnie.
Seler nadziowy.
Fa, fa, ja uwielbiam, wiesz, gotowanie w woku, bo tam możesz po prostu...
Wszystko wrzucić.
Ile fabryka, ile lodówka da. <laughs>
Najważniejsze, że nie, że nie wysypujemy tego, prawda? Bo on jest tak głęboki odpowiednio, że, że bardzo dobrze się wszystko trzyma w środku.
Tak, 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 super. Fajnie. Dobra, to on się robi.
Tak. I na sam koniec fasole i jeszcze jest jeden dodatek, dlatego że barszcz ukraiński, taki prawdziwy, to nie jest tak jak nasz czerwony, mimo że są buraki, tylko on jest taki lekko, bym powiedział, rudy, za sprawą czego?
Potem dorzucimy jeszcze fasolę i buraki, tak? Czyli? Mhm. Mhm. Mhm.
Koncentratu pomidorowego.
A, widzisz, się zastanawiałam, po co ci on tutaj.
Tak, zawsze, zawsze dodajemy, dlatego że ten kolor musimy tak troszkę wyciszyć z tej, z tej czerwoności. Zresztą na Ukrainie nigdy barszczy czerwonych, takich klasycznych naszych polskich nie przygotowywano, bo oni tak nie do końca nawet to lubią. Dlatego robimy nasz gulasz warzywny na bazie yy, z tym, z dodatkiem koncentratu.
No widzisz. No dobrze, to jest to pierwsze danie, które na, na dzisiaj masz w planach.
Tak, drugie danie. Teraz na drugie, drugie danie będziemy robić na tej patelni.
Drugie danie? Mhm.
Na tej patelni moja, yy, na, tak, to jest taka klasyczna.
Na zwykłej. Mhm.
Przygotujemy, słuchaj, omlet. Taki, który możemy przygotować na przykład jak są jeszcze grzyby, możemy je kupić albo pozbierać jeszcze w lesie, bo to już końcówka.
Mhm. Tak.
To yy, sugeruję, żeby przygotować omlet, ale prawdziwy. I dzisiaj pokażemy, jak ten z takimi pokrojonymi.
Z takimi?
I teraz zobacz, ja sobie wezmę, pozwolisz, ten mały nożyk, dodam sobie masło klarowane na, na patelni. O, niech nam się to troszeczkę rozjedzie.
Tak, to się pięknie tutaj.
Masło nadaje bardzo dobrego aromatu dla, dla omletów, dla naleśników, dlatego ja najczęściej używam masło klarowane do smażenia tego typu dań. Nie olej, bo olej, olej jest dobry do, do wytrawnych.
Mhm. Ja tutaj tak będę, wiesz, sprawdzać, czy wszystko jest w porządku.
Tak, ty mieszaj. Tak, ale ja już bym to powoli dorzucał buraczki też, wiesz?
Dobra, to dorzucę pięknie.
O.
Proszę.
Ja wrzucam teraz, gdzie masz borowiki? Te pokrojone?
Yy, tu, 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 tu.
O, to poproszę.
E, dobra, czyli to się robi.
Dobra. Borowiki.
Powiedz, y, y, tak, takie gotowanie, tak jak ty tutaj masz po prostu fantazję na stole i zamieniasz ją w super dania, jest dla każdego.
Tak.
Pytam cię, zadam ci to samo pytanie z początku. Czy naprawdę każdy z nas może być masterchefem? Poczuć się takim super wybitnym kucharzem?
Ja uważam, że tak. Z każdym, z każdym kolejnym wejściem do, z każdym kolejnym wejściem do kuchni stajemy się powoli masterchefami, dlatego że za każdym razem będziemy coś nowego robić, coś nam będzie lepiej wychodziło, coś może gorzej, ale tym się nie przejmujemy, dlatego że nie na tym świat kończy i gwarantuję, że taki master, <clears throat> master, <clears throat> przepraszam, jestem przeziębiony, taki masterchef może, taki tytuł masterchefa może mieć każdy.
Mhm. Nie przejmujemy się tym. A sól, pieprz, ale takie borowiki odratują. Brzmi super.
Nie no bo zobacz, żeby tak naprawdę zostać dobrym domowym kucharzem, to taki zestaw jak mamy tu na blacie.
No.
Te trzy patelnie, noże, każdy do czegoś, podstawowy, tak.
Podstawowy sprzęt, tak. Podstawowy sprzęt.
Yy, no dobre produkty i trochę dobrych chęci.
No przede wszystkim chęci.
I już.
I to tak, bo to jest dla mnie chęci, dla mnie dobre właśnie produkty, dobry, dobry sprzęt i teraz nie możemy sobie liczyć, że będziemy mieć tylko jedną patelnię w domu. Bo to po prostu nie będzie dobre.
No nie.
Bo nie wszystko na tej jednej patelni nie zrobi.
Znaczy przede wszystkim wiesz dlaczego, wiesz dlaczego nie możesz mieć jednej?
Dlaczego?
Bo jak masz fajnych sąsiadów, przynajmniej u mnie tak jest, że jest wiecznie łażone yy, z gotowym jedzeniem, żeby razem zjeść.
Dlaczego? Tak? Aha. A, rozumiem.
I potem się okazuje, że wszystkie patelnie są u sąsiada. Albo wszystkie są u mnie.
A wiesz co, że ja to skądś znam, wiesz? Nie musisz mi o tym mówić.
Ja tak mam.
Ja też później się muszę upominać, proszę mi oddać, bo ja już nie mam na, na czym.
Zobacz, jaki ładny ma to kolor już.
Piękny, piękny, piękny. Podlejemy to troszeczkę wodą, wiesz?
Dobrze.
A wodę, wodę.
A ja mam tutaj, proszę, czyściutką.
Masz tutaj, właśnie, to wlej proszę tą wodę. Może być oczywiście bulion warzywny, może być drobiowy, może być...
Tak, czy jeszcze?
Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. O, i niech to się teraz powoli smaży. A my teraz zabieramy się za omlet. W tym celu.
Co mam zrobić? Tu mam, zobacz, tu mam żółtka.
Nie, a to zostawiamy do naleśników, do naszych.
Dobra.
A teraz, moja droga, wybij mi proszę cztery, cztery jajka. Sól, pieprz, rozpłucisz je widelcem.
Ale tutaj całe, czy całe?
Całe, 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 tak, do omleta całe.
Dobra.
Ładnie wyprofilowane, bo nawet bardzo fajnie podskakują. O, dobrze.
Dobrze, proszę bardzo.
Ja w międzyczasie... I teraz tak, sól, pieprz poproszę. Ja ci już będę dodawać pieprzu trochę, soli troszkę więcej.
Mm, tu? Dobra.
Ja jeszcze wezmę troszkę natki pietruszki, w międzyczasie posiekam. I teraz widelcem bardzo dokładnie to rozkłuć.
Dobra, zobacz, jest ekstra.
Dobrze, cudownie. I teraz, jak już mamy nasze naleśniki, może nasze naleśniki, borowiki, tak, wylewam na środek.
Yy, omlecik.
I teraz pokażemy Państwu, oglądającym, jak prawidłowo, tak, jak prawidłowo smaży się y, omleta.
Ja tutaj. Mhm. Czary.
Otóż nie wylewamy i zostawiamy go w spokoju, tylko cały czas do środka ściągamy boki. Dlaczego?
I co w ten sposób?
Bo surowe jajko, które na środku się znajduje, spływa i jakoby znowu, tak, i będzie znowu nam się ładnie ścinało.
Mhm. Spływa bokiem, tak.
Dlatego, że jakby, jak tylko zostawimy, to sam środek omleta nam się zbyt mocno przyrumieni, natomiast boki będą lżej. A tak to mamy pewność.
Ale pachnie.
Poza tym omlet, prawdziwy omlet powinien być pofalowany niczym Karpatka.
Tak. I tutaj proszę bardzo, tobie pietruszka.
Tak, tak. Tak, pietruszkę wysypiemy na sam wierzch.
Fajnie pachnie. Pietruszka ma bardzo ładny, ma bardzo ładny aromat, a ta jesienna szczególnie. Jak ci to sprawnie idzie, proszę pani.
Prawda?
To rzeczywiście ty dużo gotujesz.
Ja bym kocham jeść, no to jakbym miała, wiesz, proszę, tutaj ciach.
Cudownie, dziękuję.
Dobrze, mam talerze.
Tak. Żeby do końca nam to, to jajko.
Tutaj zobacz. A jeszcze chwilę, bo on jest...
Jeszcze, jeszcze chwileczkę, dosłownie.
To też w zależności od tego, jak kto lubi, prawda? Bo niektórzy lubią bardzo rzadkie jajko, a są osoby, które lubią bardzo ścięte.
Tak. Ale omlet powinien być w miarę stabilny. Tak mi się przynajmniej wydaje, tym bardziej, że zobacz, on i tak na wierzchu będzie delikatnie taki, wiesz.
Mhm. A to może dam ci większy talerz, taki duży.
Chyba mi się wydaje, że jakiś taki duży byłby lepszy obiadowy.
Proszę bardzo.
Bardzo uprzejmie proszę.
Pięknie nam zjedzie. O,
Zjedzie, zjedzie. Delikatna wersja omleta, proszę bardzo, gotowa.
ale czad. Proszę bardzo. Wow, wszystko się zgadza.
Pachnie fajnie? Pięknie pachnie.
Wszystko się zgadza. Dobrze to.
Pięknie pachnie. No i teraz przechodzimy do trzeciego dania. To są bardzo szybkie trzy przepisy. Trzecie danie zrobimy placuszki albo racuszki, jak ciasto marchewkowe.
Mhm.
W tym celu bardzo proszę, zaczynamy od czego? Że masz białka, troszkę soli poproszę o dodanie.
Białko. Tutaj gdzieś była, mamy sól.
Tak. I ubijamy na sztywno.
Ja zaraz będę miała tutaj gotową dla ciebie.
Super. Jeszcze, jeszcze mocniej.
Chcesz taką... E...
Taką prawie jak na bezę, wiesz? Tylko oczywiście nie musimy aż tak długo ją ubijać, tylko żeby była już taka podbita bardziej.
Dobrze.
Dlaczego? Dlatego, że chcę, żeby to ciasto było puszyste. Składniki, które będziemy dawać do środka, czyli marchewkę, mąkę, to spowoduje, że to nam zacznie troszeczkę siadać.
Już jest...
Jeszcze już niedługo.
Tak, już jest coraz lepiej.
I teraz tak, cukier mam. Żeby białka nam się ładnie usztywniały, to tak jak przy bezie sukcesywnie dodajemy, dodajemy cukier i ubijamy cały czas.
Proszę.
O. Jeszcze troszeczkę dosypię. Momentalnie zmienia się struktura białka, zauważyłaś, prawda?
Mhm, tak. Tak.
Staje się gęste, ono jest takie, robi się bardzo ładnie, układa się po prostu każde to zakręcenie miksera jedno za drugim. Teraz do tego, nie przerywając ubijania, dodajemy co? Żółtka. I ubijamy razem.
Proszę bardzo. No, jest nieźle.
Superancko. Mi się wydaje, że jest super. Możemy odstawić nasz mikser już na, na, na pod spód może postawić.
Dobra. Tutaj ciach.
Tak. I teraz do naszego, do naszego ciasta zaczynamy od marchewki, ale będę cię prosił, żebyś łyżką delikatniej to mieszała, wiesz?
Marchewka. Mhm. Dobrze, tak bardzo delikatnie.
Tak, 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 poproszę.
Mhm.
Tak, tą marchewkę, tak.
Całą, e, całą marchewkę.
Dodaj całą marchewkę.
Mhm.
Przyprawa do piernika. Tak.
Dobra, i delikatnie mieszam.
Tak jest. Tak jak sałatkę. Możesz najlepiej dwoma łyżkami, bardzo cię proszę.
Dobrze. To łyżki, że też widzę tutaj masz.
No tak, no wszystko jest MasterChef.
O. MasterChef.
A teraz jest jego pora przecież, prawda? Bo już chyba finał.
Proszę bardzo. Co, doje, co dodałeś właśnie?
Dodałem teraz przyprawę do piernika, czyli te aromaty, które rzeczywiście w ciaście marchewkowym bardzo ładnie się odnajdują.
A, i to cały, do, cały dom pachnie.
Tak jest. Teraz dołożymy troszeczkę mleka.
O, dobra, dolewamy troszkę mleka.
Mhm.
Nie za dużo. I mąkę, ale mąkę wymieszamy sobie z proszkiem do pieczenia, dlatego że chcę, żeby te racuszki były takimi racuszkami, racuszkami pięknie, no fantastycznie, no powiem ci, jest super.
Dobrze. Zobacz, na piątkę, na MasterChefa. No słuchaj, mam taki sprzęt do mieszania, że nie mogło się nie udać. Yy, mąkę?
Wsypujemy teraz mąkę z proszkiem do pieczenia. Zawsze pamiętamy, że też szczypta soli, przepraszam bardzo.
Tu jest, tu, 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 zobacz.
Tak?
Jeżeli na szczypty, to tu, tam, tam jest taka kręcona.
Okej. Dobra. A ja w międzyczasie zamieszam nasze warzywa.
Tam widzę, że to już bardzo dobrze wygląda.
No, kolor genialny.
A kolor ma genialny.
Fajnie.
Mm, tak, tak.
Kiełbasę w międzyczasie pokroję. I teraz jak już wszystko musimy dosypać.
Dobrze. To ja tym mieszam, a ty kroisz, bo rozumiem, że to będzie wrzucane tutaj,
Tak, a ja sobie... Tak, do... Mówię, kiełbasa będzie wrzucana do gulaszu.
tu, a to będzie od razu na patelnię.
Wysmażany na patelni, tak jest.
Dobrze, a patelnia jest y, tylko gorąca, czy to też ją jakoś natłuszczasz?
No natłuszczam, tak jak powiedziałem wcześniej.
Dobrze, tak samo masełko klarowane.
Tak, zawsze uważam, że masło klarowane.
Hmm?
No jeżeli nie mamy, to możemy sobie albo sami, sami sklarować, albo używamy zwykłego masła, dolewamy odrobinie ole, odrobinę oleju.
Dobrze.
Dzięki temu nam się to nie będzie palić.
I już. Powiedz mi, gdzie cały ten sprzęt można kupić?
Wszystko możesz kupić już od, tak naprawdę od dzisiaj w sklepach Pepco.
Od dzisiaj?
Od dzisiaj.
W sklepach Pepco. No dobra, to każdy może zostać masterchefem.
Tak jest. A oferta jest ogromna. Ogromna.
Oferta jest ogromna.
Tak.
Te patelnie, tak?
Duże te patelnie, wszystko, co, co jest w tym zestawie.
Te łyżki, noże,
To mamy łyżki, mamy, znaczy sztućce, mamy dużo rzeczy bawełnianych typu fartuchy, mamy ściereczki, mamy noże, mamy deski do krojenia, deska bambusowa, czyli bardzo dobra, ona się nie, roz, nie rozwarstwia, tak jak często jest drewniane.
te deski do krojenia takie duże. Mhm. Nie rozpada się. Słuchaj, uważam, że to zrobiłam na piątkę. Nie wiem, oceń.
Pięknie. To ja teraz wobec tego postaram się na piątkę dodać oleju, nie że oleju, tylko masła.
Masła.
Myślę o jednym, a mówię o drugim. O. Patelnia dobrze rozgrzana, to wtedy masło tańczy. Ono się nie trzyma, tylko tańczy.
I co? I nakładamy takie łyżeczki?
I będziemy nakładać. Tak jest, i będziemy nakładać.
Może ty zrób to, facho to fachowo, żebym ja nie tutaj nie, nie zepsuła czegoś, bo to już koniec.
Dobrze, ja to wezmę. Dobrze, dobrze. Dobrze.
A na koniec musi być piękna puenta, wiesz.
Dobrze. No, no w rzeczy samej.
<laughs>
W rzeczy samej.
Dobrze, to ja teraz szukam talerzy. Tak, tu wydamy racuchy, rozumiem?
Tak.
A do tego potrzebujemy jeszcze...
Potrzebujemy, kochani, jeszcze dołożyć teraz tak. Yy, przecier pomidorowy, o którym wspomniałem.
Jest. Tak.
Tak. To on spowoduje, że ta, ten gulasz będzie miał inny kolor, taki jak prawdziwy barszcz ukraiński, prosto z Ukrainy.
Mhm.
Właśnie.
Niech się smażą.
Zobacz, dodałam.
Fantastycznie. Przyprawy wspomniane, fasola. Czyli mamy tak, kminek mielony,
Tu, proszę. I fasola.
fasola, majeranek. Mieszamy.
No, a ty to robisz wszystko tak i wychodzi, potem jeszcze smakuje. No tak.
Tak powinno być. No.
<laughs>
<laughs> Jest już. Też. I wiesz co, dużą damy ilość yy, Odeta tych zieleniny.
Dobra, zobacz. Ziół.
Tak, dajmy trochę kopru, dajmy trochę natki, niech, niech to wszystko pachnie.
Za dużo.
Im więcej, tak, za dużo. Im więcej zieleniny w daniu, to uważam, tym jest to danie ciekawsze, bogatsze w aromat i w smak.
Proszę.
Dziękuję.
Dobra, czyli tu jest i koper, i pietrucha.
Szybko siekanka. Tak. Szybko. Mamy głęboki talerz na ten gulasz?
Zaraz znajdę.
Albo jakaś misa taka większa.
Zobacz, taka.
Yy, troszkę mała, a mamy większą? Nie mamy większej. Mamy, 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 mamy. O, będzie ładny kontrast. Zobacz, do tego przełożymy sobie nasz, nasz gulasz od przyjaciół.
Mhm.
Pięknie to wygląda. Zaraz.
O, super.
Tak.
Dobra. To mamy to.
Odstawiam. Teraz posypujemy zieleniną.
A, dobra.
Masz gęstą śmietanę, zrób po trzy cztery kleksy.
Kro... Kropkę tak zwaną.
Tak.
Potrzebuję łyżkę.
Proszę bardzo.
Ciach.
A ja potrzebuję teraz zrobić taki myk, żeby...
Tutaj ciach. Zobacz, mamy danie gotowe. Z woka. Proszę bardzo, nasz wa- warzywny gulasz.
Zobacz, zobacz, jak kapitalnie wyglądają te racuszki.
No pięknie. Dobrze, ja tu mam przygotowany specjalny talerz.
Takie minimalistyczne racuszki.
Kochani, kończymy nasze spotkanie. I co prawda jeszcze racuchy wymagają przewrócenia na drugą stronę, ale jak widzicie, ta pierwsza się udała, więc ta druga będzie równie pyszna. Zostaje nam e, e, tylko i wyłącznie mieć odwagę, żeby tak gotować jak e, tutaj.
Tak, proszę się nie bać.
E, proszę się nie bać, dokładnie. Proszę się nie bać, proszę próbować, proszę sprawdzać siebie w roli MasterChefa po prostu. E, to co, my tutaj wydajemy i degustujemy.
I degustujemy.
A wam życzymy oczywiście miłego dnia i do zobaczenia.
Do zobaczenia.